Witam Polonię i gratuluję rodziców, nauczycieli i naszą młodzież. A myślę, że jestem przykładem, że można przytrzymać polski język, polską kulturę. Rodzice przyjechali z Polski w dwudziestym ósmym roku. Ja się urodziłem w trzydziestym pierwszym. Rodzice nigdy nie powrócili do Polski, a ja po raz pierwszy w życiu odwiedziłem Polskę w dziewięćdziesiątym roku, gdy miałem już sześćdziesiąt lat. I myślę, że to jest bardzo ważne, używać polski język w domu, że dzieci mogą przytrzymać polską kulturę, polską mowę. I zachęcam rodziców do popierania naszej polskiej szkoły. Dziękuję serdecznie.
Języki, trzy języki, tym więcej, tym lepiej. Ułatwia życie wasze. Będziecie inaczej myśleć, tak jak było wcześniej mówiono, tak jak doktor Sroka mówił, pomaga też w biznesie. To jak nauczycielka mówi, się uczyć, się uczyć. Learn more languages, makes your life easier. Dziękuję.
Student at Penn State University, and I believe that being bilingual is very beneficial. It can help you have many advantages. And I grew up in a bilingual household, and it has helped me excel in school with my academics. It was easier for me to learn multiple languages. Also, because I was bilingual, I had the opportunity to travel around the world. I've been to over seven different countries. And also, it's just easier when you know another language to learn more languages. Your brain is more developed and it is easier for you to understand the concept. And also, in my, in my future career, I hope to become a speech language pathologist where I will work with children that have speech disabilities. And I shadowed a speech pathologist a year ago, and she actually had a lot more cases with Polish children rather than children that spoke English. So she said it's beneficial to speak multiple language because it gives you oppor- more opportunities to work with children that are bilingual rather than just monolingual. So I believe it's very beneficial. Thank you.